Długo się zastanawiałem nad tym, czy pokazać mi własną twarz, ale w końcu się zdecydowałem. Jestem Rocan Pol, a to jest FIFA dwanaście. Zapraszam.
Witamy Państwa, Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Karalowicz.
Dzisiaj zobaczycie mecz z drugiej ligi, drugi mecz, to znaczy mecz był chyba siódmy, siódmy albo ósmy w lidze, ale drugi, który wam pokazuję.
Witam Cię, Darku, i zapraszam Państwa na wspaniały mecz. Bardzo kiepski start tego sezonu.
Pierwszy przegrałem, a tu chciałem wam pokazać mecz w trochę innym świetle.
Wydaje się, że od początku dryfują w kierunku spadku z ligi.
Myślę, że
Zobaczymy, czy znajdą na to jakiś sposób w dzisiejszym meczu.
jest on troszkę na wyższym poziomie niż ten pierwszy mecz z drugiej ligi. Przynajmniej w moim wykonaniu. Zapraszam. Nie jest to prawym skrzydłem. Podanie do środka Messi.
To będzie gol! Dobrze wyszedł, spokojnie złapał.
Za szybko uderzyłem, mogłem minąć go zwodem.
Przechwycenie piłki przez Riberego. Piłka osiadła po sznurku.
Dobre podanie mojego przeciwnika. Atak prawą stroną.
Ile?
Strzał. Chyba Müller tu strzelał.
A szkoda, nie udało się opanować piłki.
Dobrze Fabregas.
Co wymyśli, żeby nie stracić piłki?
Przyjęcie i kontra Barcelony.
Messi.
Zbyt nerwowo. I przeciwnik przejmuje piłkę.
No i przejęli w ostatniej chwili.
Znowu Bayern Monachium. Podobna akcja. Znowu atak prawą stroną.
Roberta.
Znowu Müller.
Czy to wykorzysta?
I próba technicznego uderzenia, ale w środek bramki.
Takimi strzałami to niepokonany.
Valdes, podanie do Iniesty. Dobre przejście Iniesty.
Czy uda się rywalowi odebrać piłkę Messiemu?
Messi indywidualnie. Pcha się w środek, uderzenie lewą nogą koło słupka i gol!
Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. Barca strzela, ależ pięknie gol!
Gol, ładna bramka. W drugiej lidze. Już jest nie ten poziom, co
Trudno zliczyć, która to asysta Iniesty.
we wszystkich innych pozostałych niższych ligach.
Iniesta jest człowiekiem, który potrafi wy... Piłce Schweinsteiger. Ładny przechwyt piłkarzy Barcelony.
No i atak Bayernu Monachium. Tym razem lewym skrzydłem. Nie, zejście do środka.
Skutecznie dograł do kolegi.
Znowu na prawe skrzydło. Próba strzału, zbyt chaotycznie.
Szkoda, mógł przejąć, niewiele brakowało.
Zablokowany. Próba wycofania. I rzut z autu dla
No i mamy przerwę w grze, a sędzia sięga po kartkę.
mojej drużyny. Jeszcze żółta karta dla, kartka dla Xaviego.
Wcześniej sygnalizował, że ukarze zawodnika.
E, zupełnie nie, nie, nie powinno być żółtej kartki moim zdaniem.
Piłkę.
Abidal.
Abidal. Spokojne rozegranie.
Mascherano. Sergio Busquets.
Na prawą stronę. Dani Alves. To jest sztuczka techniczna.
Iniesta.
Iniesta.
Xavi. Jest wybornym technikiem, swoimi podaniami potrafi wypracować znakomite sytuacje strzeleckie.
Ładne prostopadłe podanie. Dani Alves.
O to chodziło!
Dośrodkowanie.
Dobre przejęcie dośrodkowania.
Ale przyjęcie piłki. Głównie cały mecz toczył się w środku boiska, bo um, jak grają dwie wyrównane drużyny, to zazwyczaj cała gra trzyma się w środku boiska.
Boateng. Rafinha.
Bayern Monachium dosyć spokojnie tutaj grają, nie to co A C Milan w poprzednim meczu. Ten przeciwnik spokojnie rozgrywa piłkę.
Mascherano przejmuje piłkę.
Znowu blokada, dobre przyjęcie, szybkie.
Przejmują gracze Barcy. Iniesta.
Podanie, świetnie wychodzi Messi, ale tu się troszkę zamotałem i przeciwnik przejął piłkę.
Ładne zagranie. Imponująca szybkość, a jakie przyspieszenie. Zaatakował rywala Messi. Katalończyków to więcej niż klub.
Znowu akcja Bayernu Monachium, znowu prawą stroną.
Tak, to jest rzeczywiście klub mit dla wielu kibiców świata. Myślę, że są...
Jest szansa.
Gomez, strzał.
Obronił.
I tutaj miałem dużo szczęścia, że piłka nie wpadła pod nogi mojego przeciwnika.
Kroos. I Schweinsteiger.
Znowu prawą stroną.
Kolejne podanie. Strzela!
Zejście do środka, uderzenie i dwa metry obok słupka.
Nie ma bramki. Z bramkarza Barcelony.
Xavi. Żółtą kartką na koncie podaje. Świetne podanie, podanie do Messiego.
Czy to wykorzysta?
Tutaj mogłem zagrać spokojnie na dół do Sancheza podaniem na dobieg, ale nie zauważyłem go dopiero na filmiku.
Messi.
Świetne wyjście Messiego.
Szansa na gola! Messi, no ten strzał wybroniony, bramkarz nie zaspał na ich szczęście, ale podanie było rzeczywiście znakomite.
Ładnie ciągnie, dobre uderzenie. Sparowana piłka i rzut rożny.
Tak, znany jest z doskonałego przeglądu pola, potrafi wypatrzeć kolegę w znakomitej sytuacji.
Powtóreczka. Silne uderzenie. Dośrodkowanie. Piqué głową i słupek.
Szansa po strzale głową. Nie, nie ma gola, słupek! Zdążył w ostatniej chwili.
Jeszcze Mascherano, ale daleko obok słupka.
Szansa! Koniec pierwszych czterdziestu pięciu minut. Niezbyt ciekawy był ten mecz w pierwszej odsłonie.
I tak się dokończyła pierwsza połowa po bramce Messiego w dwunastej minucie jeden do zera.
Pozostaje mieć nadzieję na lepszą drugą połowę.
pięć strzałów Barcelony, cztery strzały Bayernu Monachium.
Ściągnął. Nie udało się.
Bayern Monachium troszkę więcej przy piłce. Tu już akcja od razu na początku. czterdziesta siódma minuta. Fabregas przechodzi bramkarza i strzał.
Tak! Gol!
Piękna bramka.
Brawo Barcelona!
Indywidualna akcja. Minięcie bramkarza. W sumie akcja zespołowa, ale ładne przejście bramkarza.
Kolejny atak kończy się bramką. To dowód na to, że nie tracą koncentracji pomimo prowadzenia.
I strzał do pustej bramki. dwa do zera.
Müller.
czterdziesta dziewiąta minuta Fabregas.
Badstuber. Kroos.
Kroos.
Dobre odebranie.
Brawo, czyste udane wejście na skrzydle.
Xavi. Messi.
Messi.
Dani Alves.
Udane podanie.
Trochę to trwa przyjęcie.
Spójrzmy, może być groźnie.
Strzał.
Oddaje strzał.
I obok słupka. Mogłem go lobować.
Minimalnie niecelnie.
Gdybym lobował przeciwnika, tu byłaby to groźniejsza akcja albo strzał.
Będzie gol!
No tutaj kolejna akcja, błąd mojego przeciwnika.
Sędzia pokazuje rzut rożny dla Barcelony.
Albo mogłem tam strzelać wcześniej technicznym uderzeniem koło prawego słupka. Ładne dośrodkowanie Xaviego. Przyjęcie piłki, strzał i gol.
Pięknie uderza. Barca strzela, ależ pięknie gol!
Sergio Busquets. trzy do zera. Druga liga pojedynków.
No, widzimy w powtórce, jak pięknie to zrobił.
No i tutaj po tym golu mój przeciwnik najprawdopodobniej się wyłączył.
Idealne wyczucie. Bramkarz bez szans.
Piękne skończenie tej akcji.
Połączenie zostało zerwane.
Takie strzały to ozdoba każdego meczu.
Szkoda, że niektórzy w ten sposób kończą mecz, no ale trudno.
Precyzyjnie wykonany rzut rożny.
trzy zero, moja wygrana. Tak zakończył się mecz. Zapraszam do oglądania kolejnych filmów, subskrybowania, oceniania. Na razie.